Witaj. Zapraszam Cię na prezentację o ligaturze LU, dwóch liter składających się z litery L i U. Pokażę Ci trzy charakterystyki dla ligatury LU, które mogą łączyć się w jednym wyrazie. Pierwsza cecha to odbicie. Druga cecha to zmiana kierunku, przejście z jednej fazy do drugiej. Trzecia charakterystyka to zasłonięcie. Pokażę Ci teraz konkretne przykłady słów. Pierwsza cecha, która łączy te słowa, to odbicie. Zobacz takie słowa jak lustro. Może być też lustro wody. Ewidentnie odbija obraz. Luneta. Również odbija obraz. Ilustracja. To obrazek, który odbił ktoś dzięki swojej wyobraźni, przelał, odbił na papier. Lupa. Odbija obraz. Żaluzja. Odbija światło. Lubić. Na przykład swojego psa, bo on pies odbija codziennie swoje zachowanie względem mnie, dzięki czemu sprawia mi przyjemność. Ale to się tyczy wszystkiego, co odtwarzamy w naszej pamięci, jako przeżycie pozytywne. Lufa. W niej następuje odbicie pocisku. Metalurgia. Odbija, odlewa i formułuje kształty. Ok, mam nadzieję, że rozumiesz pewną zależność i logikę występowania tej ligatury LU w tej grupie wyrazów. Teraz zapraszam Cię na drugą cechę ligatury LU. Zmiana kierunku. Przejście z jednej fazy do drugiej. Lucyfer. Upadły anioł, który zmienił kierunek. Lustro. Zmienia postrzeganie otoczenia i siebie. Luneta. Zmienia postrzeganie oglądanych obiektów. Żaluzja. Przejście z jednej fazy do drugiej. Zmiana na przyciemnienie lub rozjaśnienie pokoju lub wnętrza. Halucynacja. Zmiana kierunku postrzegania. Przejście z jednej fazy do drugiej. Kapelusz. Zmiana wyglądu. Plus. Zmienia wartość danej całości. Waluta. Jeżeli byłeś kiedyś w innym kraju, to musiałeś zmienić, wymienić na daną walutę obowiązującą w danym kraju. Ślub. Zmiana statusu, której celem jest złączenie pary młodej i nadanie jej oficjalnego statusu rodziny.
Teraz zapraszam Cię na trzecią charakterystykę ligatury LU, która mówi o zasłonięciu. Oto przykładowe słowa, które przygotowałem dla Ciebie. Iluzja. Zasłonięcie przygotowanych trików graficznych lub manualnych. Żaluzja. Zasłonięcie. Balustrada. Zasłonięcie. Klucz. Drzwi można otworzyć i zamknąć i znowu otworzyć. Kluczem zamykamy drzwi, żeby nie można było wejść lub otworzyć jakiejś drzwiczki. Zasłaniamy, co jest w środku. Coś zasłaniamy. Kapelusz. Zasłonięcie głowy. Aluzja. Zasłonięcie, co chce się tak naprawdę powiedzieć komuś. Bluszcz. Zasłonięcie budynku, ściany. Mam nadzieję, że moja prezentacja poszerzyła Twoją świadomość na temat naszego języka i jego zależności między literami i ligaturami w słowach. Na tych przykładach z ligaturą LU można zobaczyć logiczny sens poszczególnych słów. Zapraszam Cię na kolejne filmy o literach i ligaturach i ich logicznych zastosowaniach w naszym języku. Do zobaczenia!